Hello there.
Long time no see, jak to mówią, ale się zadziało. Filmy miały być, relacje miały być.
Wizyty w zakładach pracy.
Słuchajcie, będę z wami absolutnie szczery, nie miałem ani siły, ani pomysłu, ani czasu, żeby nagrywać nowy film. Brak motywacji, bardzo, bardzo intensywny trening maratoński, dużo pracy, gorąco, a gorąc nie pomaga w kreatywnym myśleniu. No i wiecie, życie.
Przyjaciela oszukasz, mamusię oszukasz, ale życia nie oszukasz.
Według mnie ważne jest też, żeby powiedzieć sobie, że coś się udaje albo coś się nie udaje. I moim zdaniem projekt Warsaw Triple się nie udał. Był mało oglądany, mało komentowany, nie było zaangażowania. Mnie on też jakoś mocno nie jarał z punktu widzenia tworzenia tego typu materiałów. No i trzeba go po prostu ubić.
Nie wiem, czy chciałbym z tobą ubić muchę w kiblu.
Przynajmniej na YouTubie, bo oczywiście w biegach biorę udział, to, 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 to tu się nic nie zmienia. A w dzisiejszym odcinku zaległa relacja z piekielnie gorącego biegu Powstania Warszawskiego, podsumowanie dziesięciu tygodni przygotowań do maratonu warszawskiego, no i na koniec omówienie założeń przed połówką praską, bo ona, w momencie kiedy to nagrywam, już za cztery dni. I miejmy nadzieję, że chociaż raz od marca, chociaż raz będzie trochę chłodniej, ponieważ od marca nie biegałem zawodów, które były w temperaturze poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Dobra, cofnijmy się zatem do dwudziestego szóstego lipca i zapraszam do Warszawy.
Dzień dobry, jadę do Warszawy. Warsaw Triple zaczynamy. Jest trzydzieści stopni obecnie, szesnasta godzina. Bieg na szczęście się odbywa o dwudziestej pierwszej dwadzieścia, więc mam nadzieję, że trochę ta temperatura spadnie. No ale pogadajmy sobie o założeniach. Założenia są takie, że przy takiej temperaturze raczej nie liczę na rekord świata i życiowy. Zamierzam zrobić sobie takie zadanie, w głowie sobie je ułożyłem, żeby pobiec trzy razy trzy kilometry po trzy czterdzieści pięć. Ostatni kilometr jest przerąbany, zobaczymy co będzie, ale podobno biegnie się go już sercem, a nie w ogóle rozumem. Także jeżeli się to uda, będzie super. Jeżeli się nie uda, to przynajmniej zobaczę, ile kilometrów jestem w stanie pobiec po trzy czterdzieści pięć. Nawet w tych warunkach piątkę tak pobiegnę. Jeżeli na szóstym kilometrze zrobi się już tak ciężko, że będę miał sto dziewięćdziesiąt pięć tętno i w ogóle będę ledwo oddychał, no to troszkę przystopuję. Jeżeli uda się dobiec do siódmego, ósmego w tym tempie, to też będzie fajnie, bo to jest jeszcze etap, który naprawdę jest jeszcze daleki od mojej formy, tej, którą mamy mieć na głównych startach. I to jest taki fajny sprawdzian, żeby zobaczyć, gdzie jestem. Bez presji, bez ciśnienia. Jeżeli mnie odetnie na czwartym kilometrze, No wiadomo, że będę smutny, ale przynajmniej będę wiedział, że tyle mogę na ten moment pobiec i na tyle jestem wytrenowany. Będę miał Insta trzysta sześćdziesiąt w kieszeni, spróbuję ją nawet odpalić gdzieś tam na jakichś fragmentach. No ale nie spodziewam się rewelacji, bo wiecie, jak to wygląda w nocy.
pięć cztery pięć dwa numerek. Przebieram się w buty startowe. Jest godzina dwudziesta. Jak widzicie temperaturę, no to pytanie, ile to kłamie, bo to spaliny i asfalt i tak dalej. No ale wiecie, jak jest. Start biegu na piątkę. My dopiero za godzinkę.
trzy, dwa, jeden.
Wow, ale to jest atmosfera.
Postrzelił to.
A few moments later.
Uff, nie było co zbierać. Ale pierwszy początek biegło się pięknie. Jestem w sumie zadowolony z tego biegu. trzydzieści osiem chyba pięćdziesiąt albo trzydzieści osiem czterdzieści coś. Uff, także w zasadzie ile? dwadzieścia sekund może? Różnicy od życiówki. A pierwsze sześć kilometrów udało mi się zrobić te założenia. Na szóstym poczułem, że jest ciężko. Ale to jest to, co wam zawsze mówiłem. I w zasadzie to zawsze czuję i mówię, że mniej więcej od dwudziestu, dwudziestu dwóch minut, nieważne od tempa, czy to będzie pewnie cztery zero, czy nie, ja się zaczynam już gotować i pewnie widać to teraz na wykresie. Piątkę zrobiłem w osiemnaście trzydzieści, osiemnaście trzydzieści pięć chyba i naprawdę czułem, że jest spoko, nie? Potem zaczęło się gotowanie, no i pomyślałem sobie o tym, że bieg jest for fun. Chciałem sprawdzić, dokąd dam radę i te kolejne trzy biegłem chyba mniej więcej po około cztery zero. Jakoś tak, może troszkę szybciej. No i ten ostatni to wiedziałem, że będzie mega ciężki, ale podgoniłem na końcówce, miałem jeszcze troszkę sił, no ale tętno, temperatura. Słuchajcie, jak wychodziłem o dwudziestej pierwszej, mam to nawet nagrane, trzydzieści stopni od asfaltu. No to nie są moje warunki. Ja wiem, że inni mogą, wiem, że inni robią na tym życiówki. Ja po prostu tego tak nie toleruję. Więc jeżeli w takich warunkach jestem w stanie tak biegać, to jestem dobrej myśli.
Także tak jak słyszeliście, jestem mega zadowolony z tego biegu, bo warunki były piekielnie trudne, trasa była ciężka. Ja do siódmego kilometra naprawdę trzymałem tempo na poziom trzydziestu siedmiu minut i pomimo tego wszystkiego pobiegłem poniżej trzydziestu dziewięciu minut. Oczywiście była spora bomba i gotowanie żaby, ale i tak naprawdę to dobrze wróży, zwłaszcza że ważyłem wtedy około siedemdziesiąt jeden kilogramów, a obecnie ważę sześćdziesiąt osiem i cztery.
Przejdźmy teraz do punktu drugiego i do omówienia tego podsumowania dziesięciu tygodni w treningu do maratonu warszawskiego. Przede wszystkim pojawiły się long runy i pojawiła się też duża objętość, co widzicie pewnie teraz na ekranie. No i pomimo wielu przeciwności losu,
Przeciwko przeciwnościami losu.
specyficzne dla maratonu treningi idą dobrze. Nie idą wspaniale.
Ale...
Ale lepiej.
Nie jest to plan <laughs> realizowany w stu procentach, ja mam tego świadomość. Najgorsze są te long runy, ponieważ ja ich się dopiero uczę. Wypadły dwa, jeden przez chorobę i jeden przez moją nieumiejętność biegania na początku i temperaturę oczywiście. Przez gotowanie żaby ostatni long run, czyli ten sprzed dwóch dni, również wypadł. W zasadzie nie wypadł, a został skrócony do dwudziestu sześciu kilometrów i nie zrealizowałem założeń w nim pokładanych. No i dwa były long runy, które wyszły mi bardzo dobrze. Także
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
ogólnie co do long runów mam naprawdę mnóstwo, mnóstwo przemyśleń, które uważam, że są warte podsumowania takiej mojej opinii, jak sobie z tym radzić, w jaki sposób do tego podchodzić. Myślę, że wiem, jak to biegać i jakie błędy popełniam, mimo że wiem, to nadal je popełniam, ale tak jakby czuję, że zaczynam być w tym coraz lepszy. To nie jest tylko tak, że to jest kwestia samego treningu, to jest kwestia przygotowania się pod ten trening, to jest kwestia wsadzenia go w takim miejscu w tygodniu, żeby inne treningi nie zaszkodziły temu long runowi, bo jest to kluczowa jednostka. To jest też kwestia tego, że trzeba odpowiednio myśleć o jedzeniu. Każdy błąd, pobieganie na przykład za szybko luźnych dni może spowodować, że ten long run nie wyjdzie. I taki widok tych long runów z poziomu amatora, nie takiego gościa pro, który podchodzi do tego, zna swój organizm idealnie i w ogóle wszystko robi y, od zegarka, od linijki i wszystko działa, no to to jest coś, co myślę, że mogłoby się Wam przydać, więc jeżeli chcecie o tym posłuchać, ogólnie o long runach, to piszcie w komentarzach na dole. A wracając do podsumowania, no to tak to wygląda w liczbach. Widzicie teraz poszczególne tygodnie. Zaczynaliśmy od sześćdziesięciu pięciu kilometrów, następnie weszliśmy na taki przedział od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu. Był jeden spadek przez właśnie moją chorobę w Krakowie, tam miałem trzy dni wyjęte i dlatego spadło to na sześćdziesiąt, tam powinno być też osiemdziesiąt parę. No i była jedna taka <laughs> mega, mega mocna, e, mocny tydzień, gdzie było dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. No i teraz wpadło osiemdziesiąt, powinno być osiemdziesiąt pięć, bo ten long run również zepsułem. W przyszłym tygodniu czeka mnie półmaraton zamiast long runa, więc też pewnie objętość minimalnie spadnie, ale nie będziemy robili tego pełnego taperingu, więc też tam pewnie wejdzie z siedemdziesiąt kilometrów razem z tym, e, półmaratonem. No i za dwa tygodnie będzie taki key workout i tam myślę, że też objętość wskoczy na dziewięćdziesiąt plus. Co ważne zaznaczenie to jest to, że ja to robię z pięciu treningów. Ja mam dwa dni wolne w każdym tygodniu. We wtorki i czwartki są luźne biegi od dwunastu do nawet piętnastu kilometrów.
I te biegi biegam bardzo luźno. Biegam je w przedziale od cztery pięćdziesiąt pięć do pięć piętnaście nawet na kilometr. Nie patrzę na tempo tutaj w ogóle, tylko na swoje samopoczucie. Staram się pilnować tętna, dopasowywać się do warunków na zewnątrz, uciekać do lasu i to wszystko dopasowuję sobie pod tętno i potem wychodzi mi jakieś tempo. Ono się zazwyczaj waha w granicach pięć zero na kilometr. Następnie jest sobota, ona również jest biegana luźno, ale tam są już rytmy, po to, żeby zakręcić trochę nogą, żeby jednak pobiegać na trochę szybszych prędkościach niż te prędkości maratońskie, ewentualnie półmaratońskie, czyli żeby móc pobiegać w tempie pięciu kilometrów, trzech kilometrów czasami. No i zostają dwa akcenty. Akcent jest w środę i akcent jest w niedzielę. Akcenty w środę najczęściej wyglądają w taki sposób, że tutaj widzicie trzy razy cztery kilometry, ostatnio biegałem nawet trzy razy sześć kilometrów i wszystko to na prędkościach około maratońskich. W moim przypadku chciałbym, aby to były prędkości w granicach cztery dziesięć do cztery szesnaście. Czasami schodzę na cztery dwadzieścia, czasami udaje mi się biegać cztery zero osiem, to jest różnie, ale to jest ten przedział. No i zostają te niedzielne longrany, czyli kluczowe, najważniejsze jednostki treningowe. Tutaj jest na razie badanie tematu, uczenie się tego.
Ja się uczę.
Czasami to wychodzi, czasami nie wychodzi. Jak widzicie, zaczynałem to od dwudziestu czterech kilometrów, potem było dwadzieścia siedem, była jedna trzydziestka, teraz miała być druga, nie dobiegałem jej, jeszcze będzie trzydziestka dwójka, będzie półmaraton. Co ważne, te longrany to nie są tylko zwykłe człapania, takie po prostu w luźnym tempie, tylko one są najczęściej zadaniowe. Myślę osiemdziesiąt procent takiego biegu to jest biegane około piętnastu sekund wolniej niż prędkość docelowa maratonu. No i czasami z szybszą końcówką, czasami bez tej szybkiej końcówki, czasami tak jak ostatnio nie miałem siły, no to pobiegałem jedenaście mocno, a potem już biegałem luźno, aby tylko wbić te kilometry. Fajnie byłoby mieć jeszcze trochę więcej czasu i zrobić jakieś biegi typu trzydzieści trzy trzydzieści pięć kilometrów, ale jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi, co się ma. W tym filmie oczywiście nie będę Wam mówił też o konkretnych tempach, o tym, na ile będę biegł ten maraton, dlatego że ja kompletnie tego nie wiem. I tak naprawdę ten półmaraton, który będzie za cztery dni oraz ten key workout za dwa tygodnie, on powie mi dopiero to, na co mnie stać w maratonie, albo przynajmniej z czym mogę próbować się mierzyć. I dlatego może już teraz przejdziemy sobie płynnie do punktu trzeciego. Zacznijmy od tego, co biegowe tygryski lubią najbardziej, czyli wybrałem już buty na półmaraton i na maraton. Będą to Puma Deviate Nitro Elite trzy. Porównywałem je z Adiosami Pro trójkami. Zresztą wiecie, ja jestem freakiem biegowym, teraz pewnie widzicie przebitkę z moimi butami. Mam Rockety X dwa, mam Vaporfly trójki, mam Adios Pro trójki, mam wcześniejsze Vaporfly'e, biegałem w Takumi, no sprawdzałem tych butów po prostu setki, ale jakoś żadne nie siadały mi pod maraton, bo to jest też specyficzny bieg. Tu trzeba pamiętać o tym, że tutaj nie będę biegł bardzo szybko i rzeczywiście jak zrobiłem ten trening, tutaj pokażę Wam, e, dziesięć razy kilometr, gdzie kilometry wchodziły po trzy pięćdziesiąt cztery na totalnym, totalnym luzie, a miałem to biegać po cztery zero, więc tu zauważyłem, że te buty są genialne i zajebiste. Natomiast w momencie, kiedy biegałem trening taki, gdzie prędkością najszybszą było cztery dwadzieścia dwa, no to fajnie, była amortyzacja, te buty były bardzo, bardzo dobre. Zresztą bardzo podobnie jak inne karbony. Adiosy Pro Trójki też mam podobne odczucia, że na cztery trzydzieści one nie dają mi nic kompletnie więcej niż Saucony, Saucony Endorphin Speed Trójki, które, które nie mają karbonu, a są też mega wygodne, bardzo dobrze amortyzowane i w nich na przykład biegałem bardzo dużo long runów. Na tempach typu cztery piętnaście, cztery trzydzieści, ja będę pewnie czasem zahaczał może o jakieś cztery dziesięć, no to ta Puma troszeczkę pewnie będzie mi już oddawać, ale bardzo mało. Natomiast ona jest bardzo komfortowa, bardzo lekka i świetnie mi się w niej biega. Nie mam żadnych odcisków, mogę biegać ponad dwadzieścia kilometrów, nie muszę się bać, że coś mi się stanie ze stopami jak w Adiosach Pro Trójkach, bo to były moje docelowe buty na ten maraton, ale jednak zrezygnowałem, bo się po prostu boję. No i tak jak do dwudziestu kilku kilometrów, do powiedzmy półtorej godziny biegania, te wszystkie inne karbony, które wymieniałem, były spoko. Tak powyżej dwudziestu kilometrów ja już nie czułem wsparcia w amortyzacji, poza Pro Trójkami, których, tak jak <laughs> powiedziałem, się boję, więc poszedłem w Pumy. Podsumowując ten wybór, to może mi za dużo one nie oddadzą, natomiast ja się w nich czuję szybko. A wiecie jak to jest? Jak się już czujecie w butach szybko, to efekt placebo i to naprawdę dużo daje. Dobra, i zostały same założenia na ten bieg.
Yeah, baby!
Na początku disclaimer, te założenia są moje, bo jeszcze z Mikołajem ich nie ustalałem. Z Mikołajem najczęściej te założenia ustalamy dzień, dwa przed samym startem. Dlatego powiem Wam, co ja myślę. Przede wszystkim robimy mały tapering, to już ustaliliśmy. Mały, bo jak widzieliście wczoraj było prawie trzydzieści kilometrów. Ogólnie był ciężki, mocny tydzień poprzedni. No i teraz schodzimy z objętości, ale nieznacznie. Myślę, że ucinamy tu gdzieś dwa kilometry. Środowy akcent jest lżejszy, jest na minutówkach, a nie na przykład trzy kilometrówkach. Moim celem jest pobiec go w granicach cztery zero na kilometr. Tak jak chciałem pobiec półmaraton warszawski, tak jak pobiegłem bieg Chomiczówki. Zacznę w ogóle po cztery zero i będę chciał tak biec do dziesiątego kilometra i zobaczę, jak się czuję. Jeżeli czuję się dobrze, jest z czego dać, to jeszcze ten dru-, tą drugą część na przykład pobiegnę po trzy pięćdziesiąt osiem, może trzy pięćdziesiąt siedem i to bardzo dużo powie, bo jeżeli pobiegnę półmaraton w okolicach godziny dwadzieścia trzy, godziny dwadzieścia trzy pięćdziesiąt nawet, to i tak jest to tempo w granicach trzy pięćdziesiąt osiem na kilometr i wtedy mam aż siedemnaście sekund przewagi na każdym kilometrze względem tempa cztery piętnaście na łamanie trzech godzin w maratonie.
Jeżeli tego nie pobiegnę, czyli pobiegnę na przykład godzinę dwadzieścia sześć, tempo cztery zero pięć, cztery zero siedem, no to to jest za mało, żebym ja był w stanie to przełożyć na maraton. Wiem, że są ludzie, którzy biegają godzinę dwadzieścia sześć, godzinę dwadzieścia siedem i potrafią pobiec maraton poniżej trzech godzin. Ja taki nie jestem. Ja biegam świetnie na pięć kilometrów, a na długich dystansach jestem jeszcze kiepski. Dopiero się tego uczę, dopiero łapię wytrzymałość. Ja uważam, że trzeba mieć tego zapasu dwanaście minut w moim przypadku. Jeżeli będę miał godzinę dwadzieścia cztery złapaną na półmaratonie, to jest szansa, że te trzy godziny połamię.
Dasz radę! Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
No ale co będzie, zobaczymy. Ja nic nie obiecuję, nie wiem, na jaki czas będę biegł, dowiem się dopiero. Na pewno biorę ze sobą kamerę na półmaraton praski i tam materiały ponagrywam, ale kiedy to zmontuję, jak to zmontuję, nie wiem. Natomiast jeżeli chcecie być na bieżąco, to wbijajcie do mnie na Stravę, na Instagrama, tam jest po prostu wszystko na tu i teraz. Także trzymajcie się i do zobaczenia albo na tych dwóch biegach, na których będę startował we wrześniu, albo gdzieś na trasie.